Bogusław Temech. Horyzont. Czy wiesz, mój mały przyjacielu, co to jest horyzont? To miejsce, gdzie rzeczywistość splata się z fantazją. Kiedy popatrzysz w dal, zobaczysz go, ale nie dotkniesz. To linia, która oddziela ziemię od nieba. Choćbyś wędrował całe życie, nigdy tam nie dotrzesz. Jest ciągle przed tobą. Wyznacza kierunek twojej wędrówki. Gdy myślisz, że już jesteś niedaleko, okazuje się, że to początek drogi. Tylko twoja wyobraźnia może tam być. To dzięki niej możesz go zobaczyć z bliska. Kiedy tak zmierzasz do niego, stajesz się jego częścią dla innych ludzi. Czy już wiesz, mój mały przyjacielu, co to jest horyzont?